Wierszyk o dziku. Chcesz?
Rączka mówi tak, tak.
Chcesz wierszyk? Chcesz wierszyk o dziku? To rączka musi zrobić tak, tak. Tak, tak. To będzie wierszyk o dziku.
Okej.
O babci. No coś nam pani o babci musi poszukać jeszcze.
To o babci później.
Dobra.
Teraz mamy o dziku.
Teraz będzie dzik Natalka.
Aha, sprawdź. Uwaga.
Pani sprawdza tylko.
Ten na drzewo szybko zmyka.
Ja tu coś włączyłam w międzyczasie.
Dobra.
Zaczyna Natalka. Ty mówisz. Rączka mówi. Rączka mówi. Włącz.
Dzik jest dzik.
Odkładamy, odłóż. Teraz mówię ja. Dzik jest zły.
Dzik ma bardzo ostre kły.
Chwileczkę, aż pani ją dotknie. Teraz mówi Natalka.
Mhm.
Dobra, odciągaj rączkę.
Odkładamy.
Teraz mówi Spotyka w lesie dzik.
Teraz mówię ja. Kto spotyka w lesie dzika? Teraz mówisz na ty.
I dotykamy rączki.
Włącz.
Ten na drzewo szybko zmyka.
Odkładamy.
Tak, pięknie powiedziałaś.
Koniec wierszyka.
Chodźcie, jeszcze raz powiedzcie wiersz.
Koniec. Super.
Jeszcze raz. Uwaga, jeszcze raz powiedzcie ten wierszyk.
Chcesz wierszyk o dziku? To rączka robi tak, tak, tak. Tak, tak. To będzie wiersz o dziku. Dobrze. Zaczyna Natalka. Włącz.
Świetnie.
Dzik jest dzik.
Dzik jest dziki, powiedziała Natalka. Uwaga.
Dzik jest zły. Przeoczyłam, że ja mówię. Teraz mówi Natalka.
Świetnie.
Włącz.
Dzik ma bardzo ostre kły.
Teraz mówię ja.
Ale pięknie.
Kto spotyka w lesie dzika? Teraz mówi Natalia. Włącz.
Ten na drzewo szybko zmyka.
Zmyka.
Pięknie powiedziałyśmy wierszyk.
Pięknie razem we dwie.
Natalia i mama.
Brawo!
Wierszyk o dziku. Zobacz. Wierszyk o dziku był. Tu dzik ma kły.